Krzysztof Leski, witam w programie trzydzieści minut za tydzień. Mamy poznać raport o W S I. Poprzednio mówiliśmy o próbach przeniknięcia W S I do mediów i biznesu. Dziś kolejna po Fundacji Kultury instytucja dobroczynna. Tym razem wręcz założona przez oficerów W S I. Według fragmentów raportu, do których dotarli nasi reporterzy, najpierw powstała Fundacja Pro Civili, potem spółka Pro Civili Leasing. Dlatego nasi rozmówcy wymiennie używają nazw fundacja i spółka, lecz mają na myśli to samo. Reportaż Grzegorza Górnego i Wojciecha Sumlińskiego.
W ubiegłym tygodniu w oparciu o fragmenty raportu z weryfikacji W S I przedstawiliśmy sprawę Fundacji Kultury. Okazuje się, że fundacja pomogła zdobyć nielegalnie oficerom W S I ponad dziesięć milionów złotych. Ujawniliśmy nazwisko oficera W S I pod przykryciem o pseudonimie Burski. W rzeczywistości był to Janusz Brodniewicz, członek zarządu fundacji. To jedynie niewielki fragment opatrzonych klauzulą tajności niejasnych interesów z udziałem W S I. Jeszcze bardziej drastycznym przykładem przestępczej działalności W S I była Fundacja Pro Civili. Pro Civili powstała w dziewięćdziesiątym czwartym roku. Od dziewięćdziesiątego dziewiątego roku sprawą fundacji interesuje się prokuratura. Śledztwo utknęło jednak w martwym punkcie.
Śledztwo w tej sprawie w dwa tysiące czwartym roku zostało zawieszone, dlatego że członkami zarządu albo udziałowcami części tych spółek byli, byli obywatele obcych państw, przede wszystkim byłego Związku Radzieckiego. Chodzi o Litwę, Gruzję, Łotwę, Ukrainę, Białoruś, ale także o, z takich państw jak Grecja i Cypr. Musieliśmy zwrócić się o pomoc prawną do tych państw i w tym roku, w ubiegłym roku otrzymaliśmy odpowiedzi już na wszystkie postawione przez nas pytania. Te odpowiedzi zostały przetłumaczone, no i teraz prokura-, prokurator musi zdecydować o dalszym toku postępowania.
Prokuratura zajęła się Pro Civili. Stwierdzono bowiem, że bank P K O B P na transakcjach z fundacją stracił sto milionów złotych.
Ja w ogóle nie pamiętam tej spółki. Jakby mi pan bliżej przypomniał, co to było, to być może ja sobie coś z pamięci wywołam. To jest przed wielu, wielu lat, więc to, więc to co to jest, gdzie to było, z kim związane, bo podejrzewam, że to ma jakiś kontekst polityczny, podejrzewam. Ale...
Prezes Topiński ratował się amnezją przez kilkadziesiąt minut rozmowy, jaką na temat fundacji prowadzili z nim nasi reporterzy. Jednak kiedy ekipa spakowała już sprzęt do samochodu, nagle prezesowi wróciła pamięć. Przedtem wykonał telefon. Z kim rozmawiał, nie wiemy.
Cześć. Słuchaj, czy tobie coś mówi yy, ten yy, Fundacja Pro Civilia?
Oto efekt tej tajemniczej konwersacji.
Jeden z oddziałów banku P K O finansował, mi się wydaje, że to była spółka, a nie fundacja, działalność gospodarczą jakiejś takiej właśnie grupy, spółki czy fundacji związanej z Wojskową Akademią Techniczną. Później doszło do jakichś konfliktów w obrębie Wojskowej Akademii Technicznej i ta fundacja czy spółka padła. Dyrektor, który udzielał tych kredytów, został zwolniony. To był człowiek, który właśnie przyszedł z wojska do P K O. On chyba pochodził w ogóle z tego środowiska i przeszedł do P K O i tam właśnie te swoje kontakty, kontakty kontynuował. To były poważne kwoty, natomiast, natomiast to dowiaduję się tutaj, że chodziło o dziesiątki milionów złotych, to prawdopodobne. Ile ja pamiętam, przedmiotem działalności tej fundacji czy spółki były jakieś badania nad jakimiś, prawda, chemikaliami, związkami, które miały zastosowanie obronne, więc wydaje mi się, że akurat tutaj prawdopodobieństwo, że było to związane z, ze służbami wojskowymi, no jest no, wysoce prawdopodobne.
Nie, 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 nie występuję w takich programach.
Ponieważ pojawiło się, sprawa w tej fundacji jest w prokuraturze.
Przykro mi, przykro mi. Nie występuję.
Czy pan Kiedyś, nie, proszę kamerę wzrokić.
Nie, nie, nie.
Ale w...
Mogło być tak, że generał Rusek nie przekazał mi informacji o nieprawidłowościach w tej fundacji.
Nie, nie kojarzę z niczym tego, co pan, o co pan pyta.
Nieżyjący już biskup Miziołek zapoznał mnie z takimi dwoma młodymi oficerami W S I.
Transakcja z pozoru trywialna, jakich tysiące. Komercyjny bank państwowy udziela kredytu jakiejś firmie. Jak się okaże, bank pieniędzy nie odzyska. Z raportu i ze słów prezesa Topińskiego może wynikać, iż, o czym prezes wtedy zapewne nie wiedział, w rzeczywistości jeden agent W S I wypłacał cudze pieniądze innemu agentowi.
Dotarliśmy do dokumentów z rejestru fundacji. Wynika z nich jednoznacznie, że fundację założyli w dziewięćdziesiątym czwartym roku dwaj obywatele austriaccy. W raporcie weryfikacyjnym W S I napisano, że działania fundacji sygnował Maksymiuk, dziś polityk Samoobrony, a wtedy szef kółek rolniczych. W rzeczywistości Maksymiuk przez półtora roku zasiadał w Radzie Fundacji.
W Fundacji Pro Civili przyszedł do mnie działacz Solidarności Rolników Indywidualnych, pan Małecki. Ja byłem wówczas posłem i mi zaproponował współuczestnictwo w założeniu tej fundacji. Powiedział mi, że ona będzie się zajmowała pomocą dla ludzi, którzy w administracji z różnych względów no, mieli kłopoty, podpadli, podjęli złą decyzję, bo to trzeba prawo zmienić. To mniej więcej była tego typu filozofia, również ludziom Kościoła. Uważałem to za nawet takie wyróżnienie, bo ja nie byłem w opozycji i bardzo chętnie zapoznałem się ze statutem i podpisałem ten statut chyba.
I to było powodem do zarejestrowania tej fundacji. Nie byłem na żadnym posiedzeniu rady, nie brałem żadnych pieniędzy. Jeżeli ktoś oszukiwał, powinien odpowiadać. Ja podpisałem statut tej fundacji i ten statut podpisałbym po raz drugi.
Fundacja według statutu miała zajmować się rozwijaniem młodych talentów, poszkodowanymi w wypadkach funkcjonariuszami państwowymi oraz wspieraniem parafii rzymskokatolickich.
Celem fundacji, cele były bardzo szczytne, miały, miała to być pomoc dla rodzin, dla ludzi poszkodowanych w służbie Polsce. Nieżyjący już biskup Miziołek zapoznał mnie z takimi dwoma młodymi oficerami W S I, którzy yy, twierdzili, że chcą robić coś dobrego. Chcą po nowemu działać, walczyć ze starymi układami, a poza tym sprawa samego W S I nie była tak nagłośniona jak w tej chwili. Na otwarciu fundacji był ksiądz Henryk Jankowski, yy, który też to popierał i twierdził, że jest to wspaniała inicjatywa.
Jednym z bardziej tajemniczych przedsięwzięć prowadzonych przez Fundację Pro Civili był handel z Wojskową Akademią Techniczną oprogramowaniem Axis do szyfrowania danych. Program nigdy nie powstał, a pieniądze uzyskane na ten projekt z P K O B P zniknęły bez śladu. Ustaliła to później prokuratura prowadząca śledztwo. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku oprócz prokuratury na Fundację Pro Civili zwróciło uwagę także Ministerstwo Pracy i Polityki Socjalnej. Zauważono bowiem, że fundacja łamie prawa statutowe. W znacznej mierze prowadzi działalność gospodarczą, a z działalności czerpie ogromne zyski.
Podejrzani udzielili pomocy w dokonaniu oszustwa na szkodę P K O B P, polegającego na tym, że przedłożono w tym banku szereg umów, które zdaniem prokuratury są fikcyjnymi umowami stwierdzającymi prowadzenie działalności gospodarczej pomiędzy Centrum Produkcyjno-Usługowym W A T a różnymi podmiotami gospodarczymi, które de facto nie miały miejsca. Na tej podstawie były wypłacane pieniądze z P K O B P, które otrzymywały spółki w zamian na przykład za fikcyjne umowy leasingu pomiędzy kilkoma spółkami, a właśnie Wojskową Akademią Techniczną.
Zaczęło się to tak wszystko rozłazić. Te szczytne cele nie były realizowane, ponieważ panowie twierdzili, że najpierw trzeba zarobić na to pieniądze. Miała być uruchomiona dyskoteka przy ulicy Górczewskiej i, i to miało przynosić pieniądze. Nawet wiem, że została uruchomiona, taka pod namiotem. No jeszcze jakieś tam inne pomysły, ale ja praktycznie w tym nie uczestniczyłem, ponieważ tak szczerze mówiąc się na tym nie znałem nawet.
Z fragmentów raportu Komisji Weryfikacyjnej W S I wynika, że Fundacja Pro Civili była kontrolowana przez specsłużby. Korzystała ona ze wsparcia kredytowego P K O B P i służyła jako kasa operacyjna tych służb. Autorzy raportu piszą wprost, że nielegalne operacje fundacji i powiązanych z nią podmiotów gospodarczych naraziły Skarb Państwa na straty ponad pięciuset milionów złotych. Co ciekawe, według wersji raportu, do której udało nam się dotrzeć, o sprawie tych nadużyć na bieżąco byli informowani kolejni szefowie resortu obrony narodowej: Janusz Onyszkiewicz, Bronisław Komorowski oraz Jerzy Szmajdziński. Żaden z nich jednak nie zareagował.
Słyszał pan o tym?
Kompletnie nic nie wiem, nic takiego sobie nie przypominam. Absolutnie nic w tej sprawie nie mam do powiedzenia. Mogło być tak, że generał Rusek nie przekazał mi informacji o nieprawidłowościach w tej fundacji i jeżeli informacje, które on miał, po prostu wskazywały na to, że skala w ogóle tych wykroczeń jest niewielka, że, że i tak zajmuje się tym prokuratura, to w gruncie rzeczy tego rodzaju jakby pominięcie nie byłoby czymś karygodnym.
W ostatnim czasie media, między innymi Życie Warszawy, później Dziennik, a następnie Tygodnik Wprost, yy, zajmowały się yy, fundacją o nazwie Pro Civili. Czy panu coś mówi ta nazwa?
Nie.
Yy, czy jako minister obrony narodowej...
Czy to ma cokolwiek wspólnego ze służbami wywiadowczymi?
Tak, dlatego że według tych doniesień,
Nie. Nie, to o żadnych szczegółach działania służb wywiadowczych nie będzie, nie, nic, nie, nie, nie ma zwyczaju, żeby mówić o tych sprawach publicznie.
z tym, że media to już opisały, tam y, pisały o tym, że y, w tej fundacji działali funkcjonariusze W S I i że ta fundacja miała jak gdyby no, zdefraudować gigantyczne pieniądze. Czy panu coś...
Nie.
Nic, nic do pana nie dotarło na... A czy jest taka możliwość, że pan marszałek powiedział pełnym zdaniem nie, nic mi nie wiadomo na temat?
Nie, nie kojarzę z niczym tego, co pan mówi, o co pan pyta.
Czy pan zetknął się kiedyś z nazwą Fundacja Pro Civili?
Nie.
To była...
Nie pamiętam.
Ale mogę prosić pełnym zdaniem?
Ale może ustalmy, o co chodzi. Bo, ale o co chodzi w ogóle?
Fundacja Pro Civili. To była, to była fundacja, która miała w statusie i z założenia pomagać młodym talentom.
Mhm.
Tymczasem wspierała żołnierzy wojskowych służb informacyjnych.
A przepraszam, ten program jest dla y, jakiejś misji specjalnej, y, czy coś, czegoś takiego?
To jest program dla T V P trzy.
Dla linii specjalnej, czy, czy, tego, czy, czy tego typu?
Nie, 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 nie dla misji specjalnej. Dla, dla trzydziestu minut.
To dziękuję bardzo, ale nie, nie, nie wystąpię w tym programie.
Ale panie ministrze, to jest tylko jedno pytanie.
Ja wiem, że to jest jedno pytanie, a później jest cała reszta. I na tym polega problem.
Nie, panie ministrze, i, ale ja powiem, o co chodzi tylko, ponieważ, ponieważ pojawiło się, sprawa w tej fundacji jest w prokuraturze.
Nie, cała reszta jest później. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie występuję w takich programach.
Przykro mi, przykro mi. Nie występuję.
Czy pan kiedyś, nie, proszę kamerę w zapisie, czy, ale proszę kamerę w zapisie.
A nie, nie, nie.
Panie ministrze, czy pan kiedyś po prostu dostał raport na...
Ale za, za chwilę potem o tym możemy sobie porozmawiać. Ale nie będę rozma- nie będę występował w takich programach, bo nie występuję w programach Misja Specjalna, Misja Specjalna, yy, które przypominają Tu Jedynka, Leski, Przerażony i tak dalej. To są programy, w których ja nie będę występował.
Żyjemy w czasach wielkich uproszczeń, także w mediach. Może jeszcze dziś wieczorem przeczytam, że T V P trzy w programie trzydzieści, trzydzieści minut oskarża trzech byłych ministrów. Wiedzieli? Nie powiedzieli. Otóż nie. My informujemy, iż to raport w wersji, do której dotarli nasi reporterzy, stawia taki zarzut. Przedstawiam pierwszego z naszych gości, Romuald Szeremietiew, wiceszef M O N-u przez niemal cały czas rządów Jerzego Buzka. Dzień dobry.
No tak, dzień dobry.
Panie ministrze, czy pan słyszał wtedy o Fundacji Pro Civili albo innych nielegalnych interesach W S I?
To znaczy tak, o nielegalnych interesach, no to coś nie coś słyszałem, jakkolwiek chcę powiedzieć od razu, wyjaśnić sytuację, w jakiej znajdowałem się. Zresztą każdy wiceminister w mojej sytuacji. Otóż minister obrony, przynajmniej ci, z którymi ja współpracowałem, uważali, że W S I jest to ich wyłączna kompetencja i nie muszą informować pozostałych członków kierownictwa o tym, co one robią.
Ale coś pan w latach dziewięćdziesiątych, podkreślam, słyszał o tego typu nadużyciach?
Nie, o tej akurat fundacji nie słyszałem.
Nieważne, tego typu nadużyciach.
O tego typu nadużyciach tak, ponieważ mówiło się o tym, że oficerowie W S I, może nawet mówiło się tak bardziej, że byli oficerowie służb wojskowych, uczestniczą w różnego rodzaju przedsięwzięciach, nazwijmy to gospodarczych, które są też na, na, na granicy prawa.
A o ich skali?
No ja z kolei, ponieważ zajmowałem się pionem uzbrojenia i logistyki, potykałem się o firmy, w których występowali ci oficerowie. Rzeczywiście, bardzo, bardzo...
Ale mógł pan mieć wrażenie, że tu może chodzić na przykład o setki milionów złotych, o jakąś operację zakrojoną na szeroką skalę, by na przykład opanować fragment gospodarki, a może fragment mediów?
To znaczy w tej chwili...
Nie.
W tej...
Krótko mówiąc, rozumiem, że nie.
Nie. Natomiast powiem jedną rzecz istotną. Otóż ja, kiedy zostałem tym wiceministrem, chciałem oczywiście wiedzieć, czym się zajmują Wojskowe Służby Informacyjne i poprosiłem pana ministra wtedy Onyszkiewicza, aby taką, taką debatę, nazwijmy to tak, w kierownictwie przeprowadzić. I spotkałem się z odmową.
Czy pana zdaniem któryś z ministrów wspomnianych w naszym programie mógł rzeczywiście wiedzieć o, o tym, że takie zjawisko istnieje i że nie chodzi tu o jakieś wyjątki, nie chodzi tu o drobiazgi?
No, chcę od razu powiedzieć tak, że w gruncie rzeczy szef Wojskowych Służb Informacyjnych był monopolistą i panem informacji, które otrzymywał minister.
I sądzę, że minister nie miał specjalnie nawet instrumentów, aby zbadać, czy to, co dostaje, to jest pełny obraz, czy niepełny.
Innymi słowy, jeżeli w W S I rozgrywały się jakieś tego typu wydarzenia, o jakich tu mówimy, już zakrojone, można powiedzieć, na skalę organizacyjną dużą, no to trudno sobie wyobrażać, że szef W S I donosiłby ministrowi, że prowadzi nielegalną działalność, wykraczającą zupełnie poza to, co W S I robić powinno.
Mogli powiedzieć albo nie. Tak. Absolutnie to, to, jest, to jest wykluczone oczywiście. I wiadomo, że nikt nie, przepraszam, nie donosi na siebie. To jest pierwsza kwestia.
To panie ministrze, spróbujmy zatem teraz gadnąć, bo jednak w raporcie, przynajmniej, przepraszam, powtórzę raz jeszcze, w wersji, do której na razie dotarliśmy, kto wie, może w wersji, którą ujrzymy publicznie za dni sześć, tego nie będzie.
Mhm. Tak.
Na razie Antoni Macierewicz wydaje się jasno stawiać zarzut. Trzej ministrowie obrony wiedzieli, nic nie zrobili. Jak pana zdaniem może wyglądać papierowy dowód, który przekonał komisję Antoniego Macierewicza, że rzeczywiście ministrowie wiedzieli?
No muszą być materiały, które komisja kierowana przez pana ministra Macierewicza pozyskała w trakcie tego procesu likwidacyjnego.
Rozumiem, ale jakiego rodzaju? Znaczy, na...
Różne, to znaczy ja nie wiem oczywiście jakimi materiałami.
Ale notatka na przykład, panie ministrze, prowadzimy tu taką a taką działalność, chwalimy się tym czy nie.
Może być notatka.
Minister komentuje na marginesie, przyjąłem do wiadomości, ale ani mrumru.
Może być, może być tak, że po prostu minister przyjmuje do wiadomości i ignoruje, po prostu nie, nie nadaje sprawy biegu.
A jeszcze może tu być inny argument, bo cóż w końcu ma zrobić minister? Może zawiadomić prokuraturę.
Może.
Ale skoro wie, że prokuratura i tak bada takie sprawy, wie, że jest na przykład sprawa Pro Civili w prokuraturze, to po cóż ma tam donosić, skoro prokuratura już to robi?
Panie redaktorze, ja byłem na polecenie pana ministra Onyszkiewicza, a później pana ministra Komorowskiego inwigilowany przez Wojskowe Służby Informacyjne jako jego pierwszy, jednego pierwszy zastępca, tak.
To wiem.
No i więc jak widać minister, jeżeli chce, to może podjąć działania i to powiedziałbym nawet bardzo skutecznie, dotkliwe, bo dotyczące nie jakichś oficerów, którzy gdzieś w jakiejś fundacji działają, ale swojego pierwszego zastępcę.
Rozumiem. Tylko, tylko wiceministra.
Ja byłem drugą osobą w Ministerstwie Obrony Narodowej, a co mnie spotkało, to, to mniej więcej wszyscy państwo wiecie. Dzisiaj powoli dochodzimy do tego.
Dziękuję bardzo, panie ministrze.